Za chwilę Zosia będzie miała koncert, a my będziemy oglądać, no nie? Ciekawe, jak to będzie.
Tam, gdzie słońce kocha ja na drodze tej.
Hania, podoba ci się? Co? Hania się bardzo podoba. Zosia właśnie dawała koncert, prawda? Podobało ci się? Fajnie, ładnie grała?
A bibitu.
Właśnie wróciliśmy z koncertu, który dawała Zosia i nie tylko. I jemy sobie lody.
Jemy lody.
A Zosia, opowiedz, jak było. Jakie wrażenia? Byłaś zestresowana?
Nie, nie byłam.
A Hania, jak ci się podobało?
Bardzo fajnie.
Takie granie? Szymek, tobie jak się podobało? Podobało ci się?
O, śpiewanie i granie.
Wow, Szymkowi się podobało.
Bardzo szybkie granie. Zosia zagrała dwie piosenki. Jedną zagrała z panią, a drugą zagrała sama.
To tyle.
Mama, co to jest tu?
Pa, pa!
Mama.